Dobry, tu wielcy Orlikowcy, a z nami?
Czekaj, zaczął nagrywać?
No właśnie, kliknąłem w tym dobrym momencie.
Dzień dobry, tu wielcy Orlikowcy, a z nami?
Brzezik.
I Borówa oraz Taros.
Adam. Ale ty jesteś szybki! W karne, jakie karne?
Gramy w karne, które będzie utrudnione przez posiadanie tylu bramkarzy, ile mamy punktów. Mamy do 5 punktów i mamy do 4 bramkarzy. Za każdy strzał dostajemy do 1 punkta. Chyba że nie strzelimy, wtedy 0 punktów. Zaczynamy od najwyższego, więc...
Tarnas.
Let's go! Tarnas, dawaj!
Dobra. Okej, no sposób. Pierwszy karny. Okej.
Ależ ładnie zaczynamy!
Kolejna osoba!
Druga runda.
Nie!
0 punktów.
On oszczędza bramkarzy!
Lewe okno, lewe okno wal.
Oj, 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 oj!
Lewe okno wal.
Ale czyje lewe? Ja ci z lewej nogi strzelę.
Okej.
Nie ma. Wiedziałem, że z Maradony
Z Maradony.
Ja widziałem, tylko nie chciałem ci nic mówić.
Czemu z Maradony?
Bramkarz! Lepiej przyspiesz, bo nie zwolnię!
Dobra.
Teraz ja dwóch bramkarzy, to może tam.
Nie! Oła! Czekaj, oła!
Żyjesz?
Czekaj.
Żyjesz?
Ale mi się wygięło, jak popek wczoraj.
A żeby było śmiesznie, dzień wcześniej Popek złamał nadgarstek w dosyć śmieszny sposób. Miałem z tego niesamowitą polewkę, a dzień później sam złamałem rękę. No.
The next day.
Ała, to wszystko boli.
Ludzie z Legnicy tak mają, nie?
Pokaż.
Nic mi nie rób. Już nie bronię.
Mieliśmy przez chwilę wrażenie, że Brzezik znowu oberwał klejnoty rodowe, bo to klasyka klasyków i od paru odcinków pod rząd dostaje w nie. Żyjesz? Ale zrobił dzisiaj wyjątek.
Nie puchnie?
Nie.
Przepraszam.
Spoko, spoko.
Przepraszam, przybiłem ci rękę.
Oj, tragedia.
Ale obroniłem. Ale obroniłem.
Daj, o ten lżejszy.
Adam! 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 Adam!
Adam! Adaś!
Adaś, Adam, Adaś!
Adam strzela, Adam broni i Adam nagrywa.
No aj, ładnie!
Wiedziałem, że strzelisz środek. Adam.
Nie żeby coś, ale chyba tu kogoś potrzeba jeszcze.
Nie, ja nie strzeliłem.
Aha, ty spudowałeś.
Uwaga, bo przypierdzicie!
Dobra, jeden. Ja nie bronię.
Ja idę na bramę, ja idę. Idzie Neuer, odsuń się, idzie Neuer.
<laughs> A wiesz co, chyba nie musieli się tam iść.
No ja.
Dobra, idę.
<laughs> Zrób murek.
Nie, mnie tam boli ten nadgarstek, ja nie wiem.
Daj go za plecy na razie.
Kurczę.
Na litość go wziąłem, strzelał w stronę Adama.
O.
Kurde. Dobra, dwóch bramkarzy. I. Ojej. Ojej.
Nie żeby coś, ale potrzeba tu jeszcze kogoś.
Trzech bramkarzy.
Trzech to chodź.
Idźcie. Ja odpocznę. No. Ja obrońcie to, bo on zaraz wygra.
Tylko znowu. Nie petarda, bo ja się w łeb dostanę.
Ja! Teraz ja, dwóch bramkarzy.
Teraz czterech będę musiał mieć.
Kogo Rudego mówisz? <laughs> Ale chyba nie tak.
To ja.
I.
Aha, już ty.
Ahoj!
Wow!
Ej, trafiłem w bramkę prawie!
Prawie.
Na bramę leć! No!
Gdzie? Gdzie? Dobra.
O nie! Team Adam!
Popraw mikrofon.
Trzech!
Ja mam czterech.
Czterech!
Czterech, wszyscy musimy.
Ej, komplet, komplet już!
Ja bronię jedną ręką jak to.
Parnas!
Tarnas.
Czterech!
Czterech! Jak strzeli, to wygra, więc się postarajcie.
Parnas! Nie ma.
Jest!
Jest!
Seba!
No i
Dobrze!
Widać, że bramkarz Miedź Legnicy.
Ja!
Jeden bramkarz.
Weź puść.
<laughs>
Teraz ja!
Zawsze musisz być najlepszy? Tak, złam nadgarstek następny. Przedziurawił siatkę. Ile u ciebie bramkarzy?
U mnie trzech teraz. No dobra, to będzie bramka.
No ja się nie rozdwoję.
Dobrze.
Kurde.
Jest!
Znowu czterech?
Czterech.
O kurde.
O cholipka.
Cholipka.
To ja idę tutaj na okienko. Tylko będę stał.
Oj, kompletnie nieudanie, jak mówią młodzi ludzie, masakracja.
Jest! Jest.
Kurczę!
Ja trzech będę mieć. To jeden bramkarz.
Coś nieprawdopodobnego! Co tutaj się stało?
Dobra, teraz mi. Trzech bramkarzy poproszę.
Trochę się boję. Też bym się bał.
Chyba tam w środek trzeba.
Nie!
Spojenie.
Ale poszło. To spojenie powinno się złamać, jak mój nadgarstek.
No i spadło.
Trzech?
Dwóch nadal.
Dwóch.
Dwóch. Ale jest jeden tenisista nadal. Czemu dwóch chcesz? Nie no, do przodu to moja.
<laughs>
Ja! Jak myście to zrobili? <laughs> To ja trzech. A nie, jeszcze Patryk.
Zrobiliśmy zamianę pozycji.
Wszyscy.
Tak, razem z piłką.
Brońcie, bo on jak strzeli, to wygra.
4.
Jest! Dobrze!
Dobrze! Ej, trzech dla Brzezia?
Tak. Tak.
Nie ma!
Kurde, przez Adama się przebić nie ma, nie da. Przez dwóch Adamów.
Nie ma, nie da. Widać, że bramkarz Miedź Legnicy. Trzech bramkarzy.
Jeszcze Ronaldo wygra.
Mamy tyle samo punktów.
O! Dobra.
Aj! No nie! Nie! I skontuzjował się!
A moja kostka!
Może byśmy to obronili?
Nie! Celował we mnie, kurde.
No chciałem tam w lewy dolny. Traore. Chyba tutaj we mnie będzie ładował. Dobrze. On we mnie ładuje.
O Jezu! O kurde, coś zrobił. Okno!
O kurde.
O nie.
No nie, no i teraz. Kurde.
Timodan!
Strada!
Srezik!
Joj!
I to?
Jajco!
A! Nie wiem, gdzie tu jest środek. Wymagasz ode mnie, żebym namierzył ten środek i co ja mam? Strzelać do środka?
Złapał. To możecie tam zostać już.
No. Zrobisz to.
Nie!
Widzisz, Brońcie to!
Obronił!
Łobuzu!
O! Siodło!
Okej.
Kurde! Dobra! Na twarz mi leciało! No to jest piłka, tak.
A ja wentylka szukam. Dobra.
Motylka?
Wentylka.
To jest ta akcja! Tak!
Nie! Czterech nas było!
Rykoszet.
I tym sposobem dowiadujemy się, kto jest królem karnych.
Naraz!
Widać, że kolega się staka.
<laughs> Dziękujemy, to było wielkie orlikowanie. My jesteśmy wielcy orlikowcy!
Tak! O! A ja mam złamany nadgarstek.
Nie będę stać na rękach, kurde.
No i tak się kończy orlikowanie. Niestety moja ręka trochę bardziej ucierpiała, jak wróciłem z nagrywek, to mocno mi spuchła. Ciekawe w ogóle, jak zmontuję ten film. <laughs>